Cześć, na imię mam Tomek, a wy jesteście na kanale Oścista Ryba. Jak wiecie, są pytania i tematy trudne dla chrześcijan i właśnie o nich będziemy rozmawiać. Dostałem od was dużo wiadomości, trochę maili, trochę komentarzy i w większości pytania, jakie zadajecie, są bardzo szczegółowe. Dlatego idąc od początku, chciałbym przedstawić wam filar, na którym się opieram. A jest nim Biblia. No właśnie, i pewnie tutaj wielu z was chciałoby wyłączyć ten filmik, bo uważa, że Biblia to taki starożytny Harry Potter. I dlatego możecie uważać, że równie dobrze mógłbym się opierać na tejże sadze. Dlatego chciałbym powiedzieć o autentyczności Biblii i czy na czymś takim możemy opierać swoją wiarę i swoje życie. A więc Biblia. Biblia była tworzona na przestrzeni 1600 lat. Była spisywana przez 40 autorów, między innymi przez pasterzy, rybaków, rolników, proroków, sędziów, królów czy lekarzy. Została także spisana w trzech różnych językach: hebrajski, aramejski i grecki. I mimo tych wszystkich różnic zachowała spójność. I jak to możliwe? Według mnie możliwe jest tylko wtedy, kiedy książka ma tego samego autora. Ale jakie były początki Pisma Świętego? Otóż pierwsze rozdziały przed spisaniem były przekazywane ustnie. A co jeśli tutaj wystąpił głuchy telefon? I jako że ludzie nie za bardzo mieli co do roboty, paśli te kozy, wielbłądy, owce, my. Nie mieli za ciekawych rzeczy do roboty, tak jak dzisiaj. Wiecie, telewizja, internet, spływy kajakowe. I przekazy ustne właśnie były ich pewnego rodzaju rozrywką. I uczyli się wszystkich tych tekstów na pamięć. Nawet w dzisiejszych czasach, jak komuś się chce, to podobno nie jest to takie duże osiągnięcie. Potem te historie zostały spisane przez Mojżesza. Mojżesz. Więc tak, ten niedouczony pastuch analfabeta Mojżesz, który w młodości był księciem Egiptu, który pobierał nauki u najlepszych i najmądrzejszych ludzi w tamtych czasach w Egipcie. Jak on mógł to wszystko spisać? I zaczął spisywać od początku dzieje swojego ludu. Zanim poszli następni i następni i następni i wyszedł cały kanon. Ale opowiem wam teraz parę fajnych ciekawostek. Otóż paradoksalnie to właśnie teolodzy mają problem z wiarygodnością Pisma Świętego. Bo historycy aktualnie nie mają problemu, żeby stwierdzić, że Biblia jest autentyczna. Podam wam parę fajnych przykładów. Biblia jako jedyne źródło podawało, że ostatnim władcą Babilonu był Baltazar. Podczas gdy wszyscy historycy przez wieki mówili <laughs> Przecież ostatnim władcą Babilonu był Nabonid. Biblia to stek bzdur. W historii nie ma nawet słowa o kimś takim jak Baltazar. <laughs> Co najwyżej Baltazar Gąbka. Nie, tego akurat nie mówili. Aż w pewnej świątyni w Ur odnaleziono pewne cylindry króla Nabonita, w których przedstawiał jako swojego najstarszego syna, któremu powierzył całe królestwo i armię, był właśnie Baltazar! No dobra, ktoś może powiedzieć, że to tylko taka drobnostka, anegdotka. A co byście powiedzieli na zniknięcie całego narodu? I to narodu potężnego tak jak Egipt czy Babilon. Otóż naród Hetytów, potężne państwo, opisany między innymi w pierwszej księdze Mojżeszowej, przez wiele stuleci był nieodkryty. I znowu tylko Pismo Święte podawało sprawozdania o istnieniu takiego narodu. Ale racjonaliści, zwłaszcza za czasów wiktoriańskich, nabijali się niemiłosiernie, jako że niby Biblia podaje takie bajki, stwarza sobie narody. Przecież wszyscy wiedzą, że nie było na pewno takiego narodu jak Hetyci. I dopiero w XX wieku badacz czeski odkrył w Turcji 25 tysięcy tabliczek w języku hetyckim, opisujący dzieje tego narodu. Między innymi walkę z Egiptem, z Babilonem. Więc znowu Biblia wyszła obronną ręką. Ale nie posiadamy żadnych oryginałów Biblii i przez te wszystkie stulecia na pewno Biblia została sfałszowana. Zapewne ludzie, którzy zadają takie pytania, nie słyszeli o takich świrach jak masoreci. Nie, nie, nie masochiści, masoreci. Przez wiele stuleci żmudnie przepisywali Pismo Święte Starego Testamentu. Policzyli wszystkie linijki, zdania, słowa. Byli aż tak dokładni, do tego stopnia, że jeżeli nie zgadzała się chociaż jedna litera, bo to były policzone, wtedy to wszystko szło do kosza. A piernicze, zostaję ateistą. I taki pergamin mógł mieć wartość nawet 10 tysięcy złotych. Więc w ich interesie było to, żeby przepisywać ten tekst bardzo dokładnie. I znowu tendencja uczonych była taka, że tekst biblijny uległ wielu zmianom, dlatego tekst dzisiejszy jest mało wiarygodny. I wiecie, kto udowodnił tym wszystkim uczonym, że są w błędzie?
Pasterz. Dzielny pasterz Muhammad Dib w 1947 roku zrewidował te wszystkie krytyczne stwierdzenia. W pogoni za swoją zagubioną owieczką zajrzał do jednej z jaskiń, która była głęboka, i spuścił w dół kamień. Jakież było jego zdziwienie, kiedy zamiast odgłosu beczącej owieczki usłyszał dźwięk zbijanych glinianych naczyń. Następnego dnia zszedł tam ze swoimi przyjaciółmi. Jego oczom ukazało się 47 glinianych dzbanów. Ku jego rozczarowaniu nie było tam ukrytego złota, tylko jakieś stare pisma spisane na pergaminach. Oczywiście były to bezcenne, starożytne pisma. Było to w Qumran, nad Morzem Martwym. Znalazły się tam również teksty biblijne. Więc naukowcy nie mogli doczekać się i porównać teksty z Qumran do tekstów znanych w dzisiejszej Biblii. I co się okazało? Na przykład Księga Izajasza pokrywa się w 99% z tym, co odnaleziono w Qumran. W tym 1% mieszczą się takie różnice jak inna pisownia słowa, przestawione szyki czy wyrazy typu poszedł, pobiegł. W tym 1% nie ma nic, co by zmieniło obraz Biblii. Wróćmy jeszcze raz do tych kopii. Według standardów historycznych, jeżeli jakieś dzieło ma 5 kopii i jeżeli z grubsza zgadzają się ze sobą, no to to jest uważane za autentyczne. 10 kopii, 10 to już w ogóle. Tak było, koniec. Więc mamy aż 25 tysięcy różnych odpisów zawierających cały Nowy Testament lub jego fragmenty. I nie ma drugiego takiego dzieła, które by było tak dobrze udokumentowane i zachowane. I tak na przykład roczniki Tacyta, czy tata czyta cytaty Tacyta, które powstały w około 116 roku naszej ery, przetrwały dzięki odpisom z IX i XI wieku, czyli prawie 1000 lat różnicy między kopią a oryginałem. A na przykład wojny galicyjskie Juliusza Cezara od najstarszych znanych nam odpisów do oryginału minęło 900 lat. No i nikt jakoś nie podważa wiarygodności tych dzieł. A przykładów można mnożyć i mnożyć i mnożyć. A jak na tym tle wygląda Biblia? Najstarszy kompletny odpis Pisma Świętego, nie licząc jeszcze starszych fragmentów, pochodzi około z 300 roku naszej ery, czyli to tylko około 300 lat od powstania oryginałów. Jest to naprawdę dobry wynik w świecie nauki. I już na koniec, Biblia jako jedyna starożytna księga podaje, że Ziemia jako planeta nie opiera się na żadnych tam słoniach, krokodylach, gigantach czy innych podporach.
Lecz jest zawieszona w próżni. I teraz moja ulubiona perełka. W czasie, gdy ludzie debatowali nad tym, czy Ziemia jest płaska, czy może kwadratowa, Pismo Święte od samego początku informowało o tym, że Ziemia jest okrągła. Nieźle, co? Jak zwykle oczywiście nie wyczerpałem całego tematu, chociaż wyszedł z tego filmiku niezły tasiemiec. Dlatego jeżeli chcecie więcej, wchodźcie na naszego Facebooka i zostawiajcie komentarze. W takim razie do zobaczenia. A jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie ten kanał.